Czy znacie te piękne, chociaż może nie do końca, wrześniowe poranki, w których słońce już wzeszło, wy wiecie, że musicie już wstawać, ale jeszcze chętnie byście pospali. Ale to nic, na pomoc przychodzi budzik, którego wyłączenie wymaga potrząsania.
To była zarąbista rozgrzewka. Ja już nie śpię. Hej, z racji takiej, że już niedługo szkoła, już za tydzień szkoła. Nagrałem dla was pierwszy odcinek serii Back to School w tym roku, będzie jeszcze kilka, będzie gotowanie. Taki wiecie, foodbook do szkoły i w ogóle no fajne będzie, jak mieć konstruktywny dzień w szkole, przed szkołą, po szkole, więc myślę, że będzie fajne, także możecie zasubskrybować, dać dzwoneczek i oglądać. No i przy okazji łapkę w górę, bo wiem, że filmik będzie fajny. No to zapraszam do oglądania.
Także te odcinki Back to School zacznijmy aplikacjami. Dla mnie najważniejsze jest to, aby aplikacja była ładna, prosta oraz użyteczna w tej swojej prostocie. Pierwsza aplikacja jest to iTranslate i w niej fajne jest to, że gdy już przetłumaczymy słówko, bierzemy je na pełny ekran i możemy komuś pokazać. Ja za granicą tego bardzo często używam. Następna to też tłumacz i tutaj fajne jest to, że możemy em, tłumaczyć prosto ze zdjęcia. Bierzemy nasz aparat i tłumaczymy to, co jest na jakiejś kartce, czy coś takiego w książce od angielskiego. E, no i ta, tutaj jest fajne, że mówimy, ja na przykład powiem e, papryka i to nam przetłumaczy na angielski i po prostu e, fajne, fajne. I z angielskiego to samo, powiem calculator <laughs> i od razu mi to przetłumaczyło. Następny jest kalkulator, gdzie wystarczy, że napiszemy coś, bo nie zawsze łatwo wpisać w normalnym kalkulatorze pierwiastki i takie rzeczy i on od razu nam wszystko prze, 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 przeliczy po prostu. I genialne jest też rozwiązanie z takim kalkulatorem, który też według zdjęcia obliczy nam cokolwiek byśmy nie chcieli. Od razu ze zdjęcia to zeszyt do matematyki, na matematyce szybko obliczyć, fajne. Mówiłem, że lubię prostotę, nie lubię planu lekcji w galerii, dlatego wystarczy tutaj, że przyciągniemy i od razu mamy widget z na przykład poniedziałkiem i od razu jest napisane, o której zaczynamy, jaka lekcja, sala, wszystko. Fajne, fajne. Mam tutaj też odnośnik do strony internetowej z kalkulatorem średniej. E, mogę sobie na bieżąco liczyć, co mi wychodzi na koniec. Zobaczymy, czy tym razem zdam. Tak, średnia trzy dziewięćdziesiąt. Okej. Ja jestem zwolennikiem notatek od Apple'a, bo od razu synchronizuje mi się to z komputerem i jak potrzebuję coś skopiować, coś cokolwiek, to od razu to mam. Ale jeżeli nie jesteśmy zwolennikami Apple'a, to mamy tutaj Evernote'a, logujemy się i gdy coś napiszemy, możemy nawet coś narysować. To również pojawi nam się to od razu na komputerze i to Windows czy, czy Apple, wszystko jest.
No i wszystko, co sobie tam napisałem, teraz pojawiło się na komputerze, nawet razem z tym rysunkiem. No i proszę bardzo, w szkole zapisuję sobie na telefonie, a w domu uczę się na dużym ekranie.
Tutaj jeżeli chodzi o aplikację, jest to totalna dowolność, ale polecam wam sobie zgrać lektury albo książki w ogóle na telefon, dlatego że łatwiej się to czyta, mamy zawsze to pod ręką i mi tak jakoś zawsze łatwo czytało się lektury, mimo że nie do końca je czytałem. Ale tutaj zawsze jakieś bilety na pociąg, coś, zawsze mam w takiej aplikacji iBooks. I to jest wszystko, wracamy do Mateusza z przyszłości, który podsumuje nam ten odcinek.
No i w sumie to też było na tyle, łapki w górę, mam nadzieję, że to było fajne, więc łapki w górę, subskrypcję, kliknąć w dzwoneczek, dzwoneczek jest ważny. No i do następnego filmiku, w następnym filmiku będę gotował, także będzie pysznie na pewno. I kto lubi masło orzechowe, ten subskrybuje, bo w następnym filmie będzie jak zrobić domowe masło orzechowe. Więcej nie zdradzam, pa pa! Pa. Będę pokazywał, jak wam robić notatki i w ogóle, no będzie jeszcze dużo fajnych rzeczy. Widzę, że wyglądam, jakby coś ze mną żelazkiem w dzieciństwie robili.